Układzie współrzędnych x, y punkt P leży na okręgu w ośrodku w punkcie S, czyli to jest środek. Punkt P leży na okręgu. I teraz co my musimy zrobić? Wyznaczyć coś takiego. Żeby wyznaczyć, potrzebuję środek i potrzebuję promień. A w jaki sposób obliczę mój promień? Bo co oni mi tu podali? Mam okrąg, sobie weźmiemy, zrobimy taki nawet problem, powiedziała, zium, no nie? I tak, tu mam, o moment, bo nie włączyłam. Tu jest mój środek. Tu leży punkt, powiedzmy P. Środek jest 2, 4, P, 0, 0, czyli jak to połączę, to otrzymuję promień. Dobra, czyli ten mój promień to się równa długość odcinka tego SP. I tak, tam, tutaj sorry, zapomniałam wkleić, ale w tablicach jest wzór. I co robię najpierw? Najpierw piszę te liczby z tej drugiej literki, czyli 0, 0. Później piszę liczby z tej pierwszej literki, czyli 2, 4. Czyli mam tak minus 2 do kwadratu plus minus 4 do kwadratu pod pierwiastkiem. Czyli 4 plus 16 pod pierwiastkiem równa się pierwiastek z 20. To jest moje R. Ja tego nie ruszam. Dlaczego? Bo tu mam r kwadrat, więc będę to podnosiła i tak do kwadratu. Czyli teraz mogę powiedzieć, że mam wszystko, by uzupełnić ten wzór. Skąd ten wzór? Kochani, tu. Dobra, tylko go przepisałam. Moje AB. Co to jest? To jest moje A, to jest moje B. Czyli mam x minus 2 do kwadratu plus y minus b, czyli y minus 4 do kwadratu. Tak, czyli już w tym momencie te dwie opcje nam odpadają. Dobra.
Równa się. I teraz tak, mam r kwadrat. Moje r wynosi tyle, czyli mam pierwiastek z 20 do kwadratu, czyli x minus 2 do kwadratu plus y minus 4 do kwadratu równa się 20. Czyli poprawną odpowiedzią będzie odpowiedź B. Dobra. I też Cię serdecznie zapraszam do innych filmów o tym. Mam cudowną serię o równaniu okręgów. Uff, taka, taka cudowna. I pamiętaj, subskrybuj. Będę już aktywna, nie będę tak milczeć na lata. Trzymaj się ciepło, pa.